Najpóźniej 24 sierpnia spółki energetyczne w Polsce powinny zaoferować gospodarstwom domowym sprzedaż energii na podstawie taryf dynamicznych, czyli w każdej godzinie, czy nawet w ciągu każdych 15 minut będziemy mieli zmienną stawkę za energię elektryczną w zależności od tego, jakie ceny mamy na giełdzie. To jest rozwiązanie dla świadomych klientów, którzy na przykład są w stanie uczynić swój dom, mieszkanie bardziej smart, czy bardziej inteligentnym i na przykład jeżeli mają termę do wody, to mogą ją zintegrować z cenami, jakie mamy na rynku i nastawiać ją tak, aby woda dla gospodarstwa domowego grzała się latem. Zwykle to będzie środek dnia, kiedy mamy dużo energii z fotowoltaiki i ceny potrafią spadać do zera albo nawet do ujemnych. Zimą natomiast raczej to będą godziny nocne, kiedy mamy relatywnie nieduże zapotrzebowanie, natomiast sporo wiatru akurat. Zaoszczędzić też mogą gospodarstwa domowe, które mają samochody elektryczne i ładowarki, które mogą się skomunikować z systemem i ładować auto wtedy, kiedy jest tańsza energia elektryczna. To rozwiązanie popularne już w wielu krajach Europy Zachodniej, w Holandii, Szwecji, Norwegii, Wielkiej Brytanii. Mamy już kilka milionów gospodarstw domowych, które korzysta z tego typu taryf dynamicznych. W Polsce to jest zupełna nowość, która dopiero zacznie wchodzić. Sprzedawcy energii zapewne na razie nie będą entuzjastycznie spoglądać na konieczność oferowania energii po tych cenach dynamicznych, ponieważ system informatyczny, jaki powinien był w Polsce powstać, aby go obsługiwać, nie jest jeszcze gotowy. Natomiast można się spodziewać, że gdy on ruszy, prawdopodobnie w przyszłym roku, to też zobaczymy korzystniejsze oferty na taryfy dynamiczne i prawdopodobnie też powoli walkę o klientów wśród sprzedawców energii elektrycznej.